Marvel. Przygody superbohaterów.
Wy pomalujcie na dole, ja ogarnę górę. Gdyby jedna osoba miała wszystko pomalować, trwałoby to wieki. Ale działamy w grupie, więc niedługo skończymy. Ech. Akcja i współpraca. Nauczyłem się tego od mojej kumpeli Miss Marvel. Ten dźwięk może znaczyć tylko jedno. Ktoś obrabia bank.
A to jest właśnie ten ktoś.
Elektro!
O, ja się nim zajmę, Spidey.
Nie, ja się nim zajmę. Już kiedyś walczyłem z Elektro.
Spider-Man? <laughs> No to teraz mnie widzisz, a teraz już nie! A!
Nie możesz jeszcze zniknąć. Zaczekaj na taksówkę. Policyjną taksówkę do więzienia.
Myślisz, że mnie zatrzymasz? <laughs> To chyba będziesz w lekkim szoku.
O!
<laughs>
Powiększenie! O!
Ej, podziemne kable, świetnie! Dzięki! <laughs>
Ech. Ugh. Ten cwaniaczek tak łatwo się nie wywinie.
Załatwiłabym sprawę, gdybyś mi się nie wtrącił.
Ale to ty wtrąciłaś się mnie. Zresztą co za różnica. Wykiwał nas oboje, prawda?
Bo próbowaliśmy atakować solo. Kiedy działam z Avengersami, najważniejsza jest współpraca.
Kable prowadzą prosto do elektrowni. Wiedziałem. Elektro się doładowuje. To mi nasuwa pewną myśl. Miss Marvel, będzie potrzebna ta współpraca, o której mówiłaś. Elektro? Hej, nie zauważyłem cię. Co za mina. Ha, ha. O, o, ha, o. O, ale się rozłościłeś. Czy ty próbujesz mnie kopnąć prądem? Bo jak tak, to podłujesz.
Nie zdołasz mnie pokonać. Umiem się przeistaczać w czystą elektryczność.
Jesteś jak żywa bateria, a baterię można naładować albo rozładować. Miss Marvel, gotowa?
Dzięki za ustawkę, Spidey. Elektro, najwyższy czas cię wyłączyć.
Chwila! Nie! Moja elektryczność!
Czyżby rozładowały ci się baterie? Hmm, nie cierpię, jak to się dzieje. <laughs> Chyba że dzieje się tobie.
Powiększenie! Uff, a, gorący. <laughs> Haha, tak!
Tak. I proszę. Skradziona kasa wróciła do banku, Elektro trafił za kratki, a Miss Marvel i ja uratowaliśmy sytuację. Ha, i już gotowe. Dobra robota, kochani. A co byście powiedzieli na jakiś mały meczyk?